Większość osób, zwłaszcza dopiero zaczynających tworzyć kampanię reklamową, ma problem z doborem grupy docelowej odpowiedniej do promocji swoich produktów czy też usług. Albo wybieramy ją za wąską, albo zbyt ogólną i wtedy nasze reklamy nie działają. Mówimy, że Facebook nie działa, Google nie działa i nic nie działa tak naprawdę. Jeżeli źle wybierzemy grupę docelową, to nawet najlepszy produkt ma problem z siłą przebicia. Zobacz te dwa przykłady, które Ci zobrazują, w jaki sposób można się pomylić, wybierając grupę docelową. Pierwszy, chciałem trafić do hodowców kur i bydła. Wybrałem grupę hodowców kur i bydła, czyli zainteresowanych krowami i kurami. Okazuje się, że ta pierwsza grupa, czyli osoby zainteresowane krowami i kurczakami, to tak naprawdę są fani bajki Cow and Chicken. Myślę, że taką bajkę znasz, a jak nie, no to e, możesz jej poszukać. Ona latała na Cartoon Network i nie tylko. Drugi przykład, jeżeli chcesz puścić kampanię reklamową do osób zainteresowanych bieganiem, no to zamiast wybrać osoby zainteresowane bieganiem, zobacz, jak to jest szeroka grupa docelowa, to lepiej wybrać osoby, które są zainteresowane biegiem na pięć kilometrów, na dziesięć kilometrów, osoby zainteresowane maratonem, bo nie każda osoba, która zainteresowana jest bieganiem, jest biegaczem. Ja też sporo przeczytałem o bieganiu, a jeszcze dupska nie ruszyłem do biegania tak, żeby biegać piątki czy dziesiątki i startować w zawodach. Więc jak widzisz, niby te dwie grupy są podobne, oboje są zainteresowani bieganiem, ale jednak ci, którzy chcą wziąć udział w piątce czy w dziesiątce, to bardziej są biegaczami niż teoretykami biegania. Więc jeżeli chcesz sprzedać ciuchy dla i odżywki dla biegaczy, to wybierałbym grupy osób zainteresowanych takimi dystansami lub poszukałbym bardziej konkretnych grup biegaczy. Dlatego nie daj się zwariować manii ogólnych grup docelowych, bo czasami można się po prostu pomylić, a wtedy nawet najlepsza kreacja reklamowa będzie miała niskie C T R-y, niską skuteczność, będziesz się frustrował. Dlatego czasami warto się zainteresować nie tylko tymi ogólnikami, które interesują naszą całą grupę docelową, no bo można puścić kampanię reklamową do wszystkich osób, które są rolnikami, ale lepiej puścić kampanię do hodowców bydła hodowlanego albo do hodowli przemysłowej, jeżeli sprzedajesz suplementy diety dla bydła, chociażby. Więc takich przykładów jest bardzo dużo. Skup się trochę na wyborze grupy docelowej, to wtedy Twoje reklamy będą działały jeszcze lepiej. Jak masz problem z doborem grupy docelowej, skomentuj tutaj, pogrzebię, może dla Ciebie daną grupę docelową znajdę. Skomentuj i obserwuj ten kanał po więcej takich ciekawostek. Cześć!